Może to nie jest produkcja, którą oglądałem za dzieciaka, ale doszedłem do wniosku, że zdecydowanie warto wspomnieć o niej w naszej serii Animaj. Bo być może ktoś z was oglądał to za dzieciaka, a jeśli tak, to powiedzcie mi, kto wam na to pozwolił? Gdzie byli rodzice, ja się pytam. Że nie przypilnowali, że takie okropieństwo oglądaliście. Wiecie, jaki wpływ na młody umysł mają filmy tego pokroju? Ja nie wiem. Ale mówimy tutaj o anime, więc na pewno nic dobrego. Ghost in the Shell, czyli duszek w skorupie, czyli według polskiej Wikipedii mobilna uzbrojona jednostka porządkowa. Co? Nie wiem, o co z tym chodzi, ale strasznie mnie rozbawiło. Czy to kolejne tłumaczenie z gatunku elektronicki mordulec, którym zresztą w pewnym stopniu jest również główna bohaterka omawianej dzisiaj produkcji. Pozornie niczym nie wyróżniające się cyberpunkowe anime na podstawie mangi o tym samym tytule, opowiadające o zacieraniu się granicy pomiędzy życiem biologicznym a technologią, bo typiara ma mózg człowieka i ciało robota. Czyli taki seksowniejszy generał Grievous. Nie ukrywam, zaciekawił mnie ten koncept. Z czasem stał się on kultowy oraz okazał się być inspiracją dla innych ikonicznych dzieł, jak na przykład Matrix albo Avatar Camerona. Nie wiem, w którym miejscu, chociaż dla mnie osobiście akurat ten film raczej nie jest ikoniczny w żadnym aspekcie, więc problem rozwiązany. A my przekonajmy się dzisiaj, czy Ghost in the Shell zasłużył sobie na te wszystkie pochwały i jak na jego tle wypada amerykańska adaptacja wydana ponad 20 lat później. Spoiler, wypada gorzej, no czego się spodziewaliście? Chociaż nie ukrywam, że ma on też swoje plusy, no ale po kolei. Play. Jakiś lektor czy coś by się przydał do tych napisów.
朋友是一个坚韧不拔的纪录片。在 香港这座 城市的
Okej, już wszystko wiem. Prawdziwy koneser anime w tym momencie doceni kunszt, jakim wykazali się twórcy, jeśli chodzi o oprawę audiowizualną, wybitne połączenie muzyki z animacją, które pokazują powstanie nowego cyfrowego życia.
No wszystko ładnie, pięknie, tymczasem ja jako intelektualista, <laughs> cybercycochy. Możemy tutaj od razu zacząć porównywanie do adaptacji live action, która zrobiła to dużo gorzej. Na razie nie mówię o tym, w jaki sposób jest to nakręcone, to za chwilę. Tylko problem jest w tym, że zaangażowali Scarlett Johansson do filmu na podstawie Ghost in the Shell, który zaczyna się od takich scen. A potem przerobili to na PG-13. I ocenzurowali wszystko, co się da. Wszystko, co najważniejsze. Cybercycochy. Po to, żeby gówniorze mogły pójść na to do kina, bo to najważniejsza demografia. Nie zgadzam się. Minus 20 punktów. Ale stulejarsko teraz poleciałem. No dobra, przechodzimy do fabuły. Główna bohaterka, Major, pracuje dla sekcji dziewiątej, która zajmuje się zwalczaniem przestępczości pod względem cybernetycznym, czy jakkolwiek to nie nazwać. Taki chodzący antywirus w prawdziwym świecie. Na pierwszy ogień idą jakieś biznesowe szychy, którym wymknął się spod kontroli pewien tajemniczy projekt.
I'm warning you to watch your comments. Our country is a peace-loving democracy.
Powiedział facet, którego ochroniarze mają karabiny w walizkach. Nieważne jakby byli uzbrojeni, to przed takim przeciwnikiem raczej się nie uchronią. Nie, tylko nie kamuflaż! Najlepsze zasłoni teraz. Znaczy odkryje, bo to kamuflaż, ale nie... Co zrobi?
I don't believe it. Thermoptic camouflage.
Naprawdę? Tak cię zdziwiły tego typu technologie w mieście, w którym androidy latają po ulicach? Jesteśmy w stanie połączyć ludzki mózg z cybernetycznym ciałem. I sleep. Ładna pani znika. Real shit! Ta scenka na początku była tylko małym zalążkiem jakiejś grubszej sprawy, która przekłada się nawet na życie takich zwykłych panów od wywozu nieczystości.
Ah, for Christ's sakes, we're already 40 seconds late. Will you hurry it up?
Gościu musiał zwrócić uwagę na 40 sekund spóźnienia? Just Japonia Things. Tam nawet śmieciarki mają rozkład jazdy co do sekundy, o co chodzi. Tymczasem ty, czekający na pociąg 2,5 godziny. No, dzień jak co dzień. Chociaż ten jeden kolega ma trochę większe problemy niż pilnowanie czasu w nudnej pracy.
Now all of a sudden she wants a divorce. And to make matters worse, my daughter got it in her head that I'm the one cheating on her mom.
No, biorąc pod uwagę te fakty, zapewne przegrasz sprawę w sądzie, będziesz musiał płacić alimenty i otrzymasz zakaz zbliżania się do córki. Mężczyźni w naszym społeczeństwie mają tak dobrze. Okazało się, że połączenia, które wykonywał ten pan, były dość podejrzane, co przykuło uwagę sekcji dziewiątej.
Patch me target info from the district controlling that truck. Give me the wheel.
Good luck, everybody else!
To ujęcie to było bardzo istotne dla fabuły, podobnie jak ten koleś, któremu po krótkiej strzelaninie udało się uciec. Ale raczej nie na długo. Oni są robotami podobno, czy tam podkręconymi ludźmi pod względem biomechanicznym, tak? Można im wszystko zaprogramować, tak? Dostęp do internetu, termowizja, kamuflaż, a nikt nie pomyślał, żeby wgrać im jakiegoś najprostszego aimbota.
Musiałem sobie na chwilę tego aimbota dać. O!
Taka funkcja by im nieźle ułatwiła pracę, nieprawdaż? Majorce udało się jednak dogonić tego typa. Ale nie ukrywajmy, panowie, gdyby gonił nas ktoś taki, to sami dalibyśmy się złapać. Czy to tylko ja taki spermiarz?
Aw, out of ammo.
Wyobrażacie sobie, jak takie coś mogło wyglądać z zewnątrz? Idzie sobie jakiś randomowy obywatel i... O, kurde, ale gościu breakdance'a nakurwia. Pomóż mi, człowieku, kobieta mnie bije.
Got him, huh? Ghost hacked humans are so pathetic, it's a shame.
Najpierw skopała mu dupsko, a ten jeszcze po nim ciśnie. Biedny facet. Podobnie jak nasz kolega w trakcie rozwodu, którego całe życie okazało się kłamstwem, bo ktoś mu wgrał fałszywe wspomnienia i kazał dzwonić po tych budkach telefonicznych.
This is the photo you showed to your coworker. Who do you see? I'm sorry to put you through this, pal.
No, ja też bym się przeraził, jakby ktoś mi pokazał moje zdjęcie. Straszna rzecz. Po takim stresującym dniu może pozwolimy sobie na chwilę odprężenia. Popływać albo ponurkować.
Albo zwyczajnie po ludzku się napić.
How much of your body is original?
Hey, are you drunk or something?
Thanks to chemical implants in our bodies, we can break down the alcohol in seconds. No stupor, no hangover.
Metabolizm alkoholu przez zmodyfikowanych ludzi okazał się tak istotny, że nawet poruszyli ten wątek w wersji aktorskiej.
Something's different. What'd you get?
Why you always think he's out there enhancing?
Because he is.
Cyber mech liver. Now it's last call every night.
You got enhanced so you can drink more?
Czego się pan dziwi? Kto by z takiego udoskonalenia nie skorzystał? Cyberwątroba 2077. Pół Polski stoi w kolejce po swój egzemplarz. Może do tego roku by się na taką uzbierało przy tych wypłatach najniższej krajowej. Jakbyście nie byli wystarczająco zdołowani tym, że jeszcze sobie poczekacie na ulepszoną wątrobę, to na dodatek zaczynają się te depresyjno-filozoficzne dywagacje przy okazji złapania tajemniczego władcy marionetek odpowiedzialnego za to wszystko.
Sometimes I suspect I'm not who I think I am. Maybe there never was a real me in the first place and I'm completely synthetic like that thing.
You're treated like other humans, so stop with the angst.
But that's just it. That's the only thing that makes me feel human. The way I'm treated. I mean, who knows what's inside our heads? Have you ever seen your own brain?
Sądzę, że każdy człowiek może zobaczyć swój mózg, aczkolwiek jest to jednorazowe doświadczenie. Ale też jest w sumie rentgen, czy te RTG, jak to się nazywa.
What if a cyberbrain could possibly generate its own ghost, create a soul all by itself? And if it did, just what would be the importance of being human then?
Może pani przestać wywoływać we mnie ten kryzys egzystencjalny? Najpierw Pokemony.
Kim jestem? Jaki mam powód, aby istnieć?
Myślałem, że będzie anime pełne akcji, karabiny, wybuchy, cybercycochy. <laughs> Przepraszam. A tu przychodzi major i wyjeżdża z tekstami. Czym w ogóle jest życie? Kim jesteśmy jako ludzie? Skoro komputer może zaprogramować duszę, to nie ma to żadnego znaczenia, bo wszystko sprowadza się do matematycznego równania, które można odtworzyć. Bóg nie istnieje i wszyscy umrzemy.
That's bullshit.
Ale cię podsumował. Wspomniany wcześniej projekt 2501, czyli ten słynny władca marionetek, również przybrał postać ładnej pani, która pomimo braku dolnych kończyn i tak im spierdoliła.
What the hell is this?
I am a living, thinking entity who was created in the sea of information.
Szybko uruchomić zaporę Windows Defender! Nie żeby to coś dało, ale można spróbować. Po małym pościgu i kilku ekspozycjach dostajemy tę kultową scenę z robopająkiem, która no nadal solidnie się prezentuje.
I jakby cała akcja nie była wystarczająco szczegółowo narysowana, to ktoś wpadł na genialny pomysł, żeby dołożyć animatorom jeszcze więcej roboty i kazali im dorobić deszcz. A później się dziwić, że oni tam z przepracowania umierają. Po niezwykle wyczerpującej walce, która nie obyła się bez wyrwanych kończyn, tego chyba też nie mogę pokazać. I po kolejnych dyskusjach o sensie życia, Batu udało się odratować Majorkę.
Ah, you're finally awake.
Well, I see there've been some changes while I was gone. Where'd you get this body?
W sumie dobre pytanie. Skąd niby znalazłeś po nocach małą robodziewczynkę, do której można włożyć sprawny ludzki mózg?
That's the only thing I could find on the black market.
A to wszystko jasne. Pewnie kupił od wujka Korwina.
Wolny rynek jest, na dziecko kosztuje w tej chwili około 25 tysięcy dolarów.
Po tym moralnie kwestionowalnym procesie udała się w nieznane i chyba za bardzo nie ogarniam tego zakończenia. Więc bez zbędnego przedłużania sprawdzimy sobie amerykańską wersję z 2017 roku, przystosowaną do nieco prostszego widza, jak ja. Może tym razem coś z tego zrozumiem. Bo już na samym początku bardziej bezpośrednio nam pokazali, skąd się wzięła główna bohaterka. Przez co zmienili cały wydźwięk na koniec, ale nie żeby było to coś złego. Wygląda na jakąś ofiarę wypadku, którą wiozą na transplantację mózgu.
Robotic skeleton prepared and waiting for brain insertion.
Ale czy na pewno? A to się później wyjaśni, bo nie ukrywam, że te dodatkowe wątki również są na plus. Podobnie jak zdjęcia, które całkiem wiernie oddają klimat oryginału. Chociaż nie da się ukryć, że azjatyckie metropolie są dosyć wdzięcznym obiektem do nagrywania. Pamiętacie Krzysztofa Gonciarza w czasach... w tych lepszych czasach, jak robił tę serię w Hongkongu. Więc tak czy siak będzie to ciekawie wyglądać.
O co chodzi z tymi animacjami na ulicach? To jakaś latająca reklama ryb, czy jak? Albo te wielkie ludzie pośród budynków? Ubezpieczenia społeczne, coś w tym stylu?
Prudential. Ubezpieczenia, emerytury, oszczędności.
Czy naprawdę korporacje w przyszłości będą nam wciskać w taki chamski sposób swoje produkty? Jakby teraz tak nie było? Ale są też inne rzeczy, które nie wymagają takich natrętnych reklam.
Thanks, man. For the dogs.
Nie ma to jak trzymać na świeżym powietrzu oskurowane, surowe mięso. A potem się dziwić, że żrą jakieś nietoperze, a potem już wy wiecie co potem. Szkielet fabuły i wybrane sceny są mniej więcej takie same, chociaż dosyć istotną zmianą jest tutaj nadanie innej postaci władcy marionetek.
I became fascinated with you.
Mianowicie jest tutaj emo dzieciakiem z sali samobójców.
On Project 2571.
Bardzo by pasował w tamtym świecie. Jest on nieudanym projektem, który chce się zemścić na ludziach, którzy go tak urządzili.
They dismembered my body and discarded me like garbage.
Przy okazji Major też się dowiaduje kilku ciekawych rzeczy. Na przykład to, że nie przerobili jej na cyborga z dobroci serca, bo miała wypadek, tylko ją porwali i wykasowali wspomnienia.
You wouldn't be here. You wouldn't exist if it weren't for those experiments.
Experiments? Is that what I am to you?
No!
Tak, dokładnie tym jesteś. A ty co myślałaś, że takie rzeczy za darmo leżą na ulicy? Wiesz, po ile robodziecko chodzi na czarnym rynku? Znaczy nie. I teraz przepraszam, ale mocno skrócę omówienie tego filmu, bo jak wspomniałem, nie dość, że bardzo dużo rzeczy się tutaj nakłada, co już widzieliśmy, to jeszcze na dodatek nie ma tu nic ciekawego do powiedzenia. Taki sobie akcyjniak, w miarę satysfakcjonujący pod względem wizualnym, solidne 6 na 10, może 5, jak ktoś ma duży sentyment do oryginału. Aha, no i Major odnalazła jeszcze swoją matkę i pogodziła się ze swoim losem. Koniec. Zatem obejrzeliśmy właśnie Ghost in the Shell i Ghost in the Shell i nie ukrywam, że oryginał wypada lepiej jako całokształt. Chociaż jeśli ktoś nie lubi stylu anime, to amerykański odpowiednik też powinien go zadowolić. Jeśli nie fabularnie, to przynajmniej Scarlett Johansson jest. Mi to wystarcza.